Siemano, siemano, witam was w kolejnym filmie. Dzisiaj będziemy montować piec do garażu. Ten oto piecyk do wiaty trzeba zanieść. Wyciąć dziura w ścianie na komin. Mam jeszcze jedna ruła. No kaś zaś się straciło kolano z tego piecyka. Trzeba będzie poszukać. Możliwe, że zostało tam na górze jeszcze. Ale najpierw w ogóle muszę zacząć od tego, żeby zrobić stojak na ta lampa, bo tam będzie za chwilę cima jak w dupie, jest godzina 15. O tej godzinie przeważnie zaczynam cokolwiek robić, jak jestem na rano w robocie. No i przychodzę i mam tak około 3 godzin do 6 mogę porobić, żeby na 7, tak pół ósmo, a 8 zdążyć zrobić film na YouTube'a. I tak to wygląda codziennie. Jak filmy chcesz wstawiać codziennie, to musisz się uwijać ze wszystkim. Chuj. Zaś nie widzę tego kolana, pierdolę. Trzeba się uwijać, żeby zdążyć. Jest. <clears throat> Możecie powiedzieć, nie rób filmów. No mogę nie robić filmów, no ale to zaś nie będę robił filmów, nie będzie ruchu na kanale, kanał zacznie umierać, spadną zasięgi. No i ogólnie będzie dupa, nie opłaci się. Lepiej zrobić mniej, a wystawić film. Widzicie, przez to jeszcze orza w grudniu. Dobra. Aha, jeszcze stojak był na górze, ale dobra. Na razie zaniesiemy sobie piec. Albo zrobię ten stojak na razie i widzimy się za chwilę tam pod wiatą. Kurde, widzę trochę polaryzacja z tej lampy, będzie migało. No ale nic nie zrywa. Dobra, teraz musimy wyciąć w tej blaszce dziura. Tu już widzicie, mam jedna rura wstawiona do pieca. No i teraz kolano i wypuścić na dwór. Później tu zabudować, żeby te big bagi się nie chyciły, no ale to blachą obłoża fajnie. No i tego Fergusona przestawia, że ten piec będzie odsunięty od tego tutaj właśnie, no od big bagów. Będzie bliżej Fergusona stał, tylko trzeba go przestawić bardziej na środek. W ogóle nim trzeba będzie wyjechać. A dzisiaj taki ogień no, do próby zrobimy, jak to będzie fungować czy działać. Jak jutro będzie zima. No jutro ma być coś na plusie, to nie pojadymy orać, ale może odkręcę te koła z Ferdka i założymy koła z John Deere'a. Przy okazji wymienimy te gałki w Ferdku, bo tu są luzy na nich. No i wtedy Ferdek może iść na pole już stać. Dobra, idę po cyrkiel, wymierzymy ta dziura, jaka to ma być i wytniemy.
Dobra, daję kamera na głowa, drabinka i znaczymy. Jak to wysoko trzeba wyciąć, zaraz wytniemy dziura. A może od razu tam weźmiemy worek jeden. Wcisnemy tu jakieś szmaty. Byle co, żeby uszczelnić tam ta dziura. Tu mam gąbka jeszcze, gąbka też się przyda. Też można jakaś tam też pary powciskać. Generalnie trzeba by takie miechy sianem wypchać na razie. O, to jest w sumie dobry pomysł. Sianem powypychać i tamte dziury u góry pozatykać. Tym zatką na razie tak. W przyszłym roku tych big bagów tu nie będzie. O, trochę lepiej. Tam jeszcze by to trzeba pozatykać. To będzie elegancja. Francja, elegancja. W przyszłym roku big bagi będą w stodole. Dobra, i na razie ten piec zrobimy tu. Później na przyszły rok można pomyśleć w innym miejscu, albo w ogóle całkiem inne ogrzewanie zrobić jakieś. Tak jak to wysoko przychodzi. Dobra, dotąd. Jakaś tu. Tak. No, coś takiego. A co tam jest? Dobra, tu jest środek. Ciachniemy tak na 100. Lepiej by było kółko wyciąć, ale nie dam rady wyciąć. Tu. I tu. I tu. Później tu pochytamy, żeby to się lepiej trzymało. Ile tu faktycznie tego trzeba? No, trochę niżej, dobra. Tak, tak, tak. Pilarka. Pilarka jest tu. No muszę iść poprzedłużać jeszcze jeden, żeby stykło wszystko. Ale już mi się to podoba. Już to kurde ma ręce i nogi. Później ten kombajn też muszę schować, bo chyba nie będziemy nic z nim robić. To jutro ma być cieplej. Powinien odpolić, najwyżej go podłączy się z rana. Dziadek by podłączył i po południu by się wjechało.
Dobra, tak. No ta lampa to już był priorytet, bo cima jak w dupie. Teraz będzie gitara. Działo? Jasne. Dobra. Tak. No czy to się uda wyciąć, tak jak myślę se. Ale powinno się udać. Powinno, bo palce się utnie. Palce się nie utły. Pyk. Elegancko. Elegancko. Tutaj. Tak. Teraz ta ruła tam wsadzić. Jeszcze pewnie nie wlezie. O. Jest. Strasznie ciasno. Dobra, muszę coś ściągnąć i trochę poszlifować, bo za luźno, za ciasno jest. Te kurde. Te wżery tu. Zaraz przyda. Tak. I można będzie rozpalać, myślę. Odgrodzimy tego Fergusona. Na razie ta opona. Powinno być git. O, zima jak pieron. Tak.
I co? To lepsze? No, coś na pewno. Dobra, jest git. Tak. Tak. Klasa światowo. Trochę się ten kąt nie zgadza, ale dobra, można spróbować rozpolić. Fergusona zaraz tu odsuniemy. W sensie blacha no postawia na razie, bo nie mam czym go odsunąć. Potem jak będzie na środku, to będzie gitara. Jakaś jest blacha. I czy nie dymi do środka? Oby nie dymiło, bo trzeba będzie uszczelniać w takim razie. Lampa jest, piecyk jest, będzie można bawić się w jakieś remonty, naprawy, pieroństwa. Tak, to tak, to tak. No. Nie wiem, czemu ten piec jest tak dziwnie zrobiony, że jest otwierany z góry, a ładowanie ma od dołu jakby. Bez sensu to jest. Ta furtka powinna być tu na górze, a tu zamknięte, obspawane dookoła i nic więcej by nie trzeba było.
O kurde, to mucha do środka. Nie ciepłe. Można by jeszcze zrobić tak, że ten piec się odsunie i więcej rur dać.